Siemanko, dzisiaj witamy w Ride a Cart Simulator. I teraz właśnie nam gra się ładuje. O, widzę, że ładowanie się zakończyło. Chyba już to wcześniej mogłem grać. O! Ej, to jest serio całkiem niezła gra. O, nowy rekord. Sprawdzę, czy mam jakiegoś spina. Nie. Nie ma. O, trzysta coinów jajko. Otwieramy. Co wypadnie, co wypadnie? O. Red. Legendarny pet! Jak ja mam szczęście do tych petów. I tylko sześćdziesiąt pięć milionów takich petów istnieje. To ja też zjeżdżam. Zjeżdżam, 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 zjeżdżam. Chyba ten koleś też go ma. Nowy rekord! Nowy rekord! dwa tysiące będzie? Tak, dwa. dwa tysiące? dwa tysiące cztery. Dwa. Po, ponad dwa tysiące. A, to jest za Robuxy. No i jeszcze teraz wsiadam, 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 wsiadam. Jestem ciekawy, ile osób na serwerze ma takiego ptaka. Czy pobijemy poprzedni rekord? Chyba nie. I pobiliśmy. Pobiliśmy. My prawie trzy tysiące. Dobra, teraz otwieramy kolejne jajko. pięć tysięcy coinów. Byleby coś dobrego było. O, jakiś królik. Epicki. Chyba ten będzie lepszy niż tamten. Teraz tu na tego ptaka jest trzydzieści cztery procent szans. To jest akurat dziwne, że na tego samego peta jest szansa w obu jajkach, tylko ta jest większa. Ale scam, tutaj proponują nam takiego jakiegoś peta za sto trzydzieści dziewięć robuxów, a możemy przecież go zyskać z jajka. Co za scam. Dobra, teraz zbieramy trzydzieści tysięcy na nowy świat. Lecimy, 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 lecimy. Pobijemy rekord, pobijemy rekord. trzy tysiące, trzy tysiące. cztery tysiące. Jakieś drzwi się otwierają. Ale mamy cztery tysiące coinów. No i gdzie są te drzwi?
No i leci, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy dalej. Cyk, podbijemy się sobie. I jeszcze lecimy. Odbiliśmy się. Aj, bad landing, minus dziesięć procent będzie. trzy osiemdziesiąt przynajmniej jest. Ale my dostaliśmy o dziesięć procent mniej coinów. Klikamy, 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 byle był ten za dwa procent. Znowu ten królik. Nie jestem ciekawy, czy jest to jakieś łączenie tych... A, jest! Mogę skraftować dużego, czyli jak będę miał takie trzy, to skraftuję sobie dużego. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Lecimy dalej. Nie, bad landing będzie. Jest, nie mam bad landingu. I nowy rekord. Rookie egg. O, czerwony ptaszor. Znowu. Znowu ten czerwony ptaszor. Te dwa też zakładamy. No i od razu nasza siła wzrosła. Jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej. I skaczemy. To mam polecieć na dziewięć czternaście lub więcej. Nowy rekord już jest. Nie, bad landing będzie. Nie ma jeszcze. dziesięć ka, dziesięć ka jest. Aha, próbowali nas oskamować, teraz dali lepszą cenę po prostu. Pewnie będzie kolejna jakaś nowa, lepsza cena. W sumie fajna całkiem gierka. Dobra, jak kupimy kolejne jajko, to będziemy mieli jeszcze lepsze pety. No. I tego ptaszora będziemy mogli połączyć na dużego ptaszora. I kraftujemy dużego ptaszora. I jeszcze jedno jajco otworzymy. No i ten królik i zrobimy dużego królika. Kraftujemy dużego królika. Zaraz, i teraz nas oskamowali i mamy jeszcze mniej siły niż mieliśmy wcześniej. Co za scam.
Byleby nie było za jakiś za bad landing czy coś. No i pięć koła. Ledwo ponad pięć koła dostaliśmy. Te duże pety to jest totalny scam. Dostaliśmy jakiegoś nowego? A, i to pewnie jakiś słaby. A nie, to jest ten lepszy. Tego królika jeszcze nie ekwipowałem. Teraz mam więcej siły, a mam mniej petów. Jedziemy, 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 jedziemy. No i dostajemy znowu jakiegoś boosta. Petów. sześć, siedem, osiem tysięcy. Odbijamy się. dziewięć, dziesięć tysięcy. O nie, będzie bad landing, będzie bad landing, będzie bad landing. Wiedziałem. Mamy piętnaście, szesnaście tysięcy będzie. Jeżeli nie siedemnaście. siedemnaście tysięcy. Tak blisko szesnaście, siedemnaście tysięcy. No ale jeszcze za bad landing jest. Przecież możemy jeszcze raz wystartujemy dosłownie i przenosimy się do kolejnego świata. I zwijamy stąd swoje manele. Lecimy, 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 lecimy. trzy tysiące, cztery tysiące, pięć, sześć, siedem, osiem tysięcy, dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy, jedenaście, dwanaście. Nie, będzie bad landing, będzie bad landing, będzie bad landing jeszcze. Tak, nie ma bad landingu. Jest, nie ma bad landingu. siedemnaście tysięcy. Pobiliśmy swój rekord. Chwila, dlaczego nam siła się zmniejszyła? A, reset. Restart cały. Tak, chcę odblokować drugi świat. Tak, chcę się przenieść do świata dwa. To jajko dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. O, tu jest więcej jajek. Początkowe, a, jest tu jeszcze to Rookie Egg, Snowy Egg, Volcanic Egg. Ciekawe, czym się jeszcze różni ten świat od tego naszego pierwszego. Pozbieram jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy na to jajko. Jedziemy, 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 jedziemy dalej. Cyk i lecimy, lecimy, lecimy.
trzy tysiące, cztery tysiące, tysięcy, sześć tysięcy, siedem tysięcy, osiem, dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Nie, żeby nie było bad landingu jeszcze. dwanaście, trzynaście, czternaście tysięcy. Jest, nie ma za bad landing. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście tysięcy zaraz będzie. dziewiętnaście, do dwudziestki dobijemy. Ale nie, bad landing. Ale do dwudziestki. Ile my straciliśmy na tym procent? Aha. Połowę wszystkiego straciliśmy za dosłownie uderzeniem kilka razy głową. Co za scam. Jedź dalej, jedź dalej, jedź, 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 jedź. O, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące. Byleby nie było tego bad landingu ani razu. Wtedy stracimy... Nie, nie, błagam, żebyśmy w takiej pozycji nie upadli. Nie. Fiu, dobrze, że udało nam się. Nie, bad landing. dziewiętnaście. dwadzieścia tysięcy będzie, dwadzieścia tysięcy. Nie. Jedź, tak, nowy rekord. Tylko trochę słabo za ten bad landing. No i ten snow egg biorę. Biorę snow egg. Otwieramy, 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 otwieramy. I dostaliśmy jakąś kostkę. Jakiej jest? A. Pewnie jest gorsza niż nasze pety. No mówiłem. Ale to dziwne, że tej kostki istnieje mniej niż tego legendarnego peta. Mamy piętnaście tysięcy siły. Lecimy, pewnie pobijemy jeszcze rekord. Więc kupujemy kolejne to jajko, byleby nam coś lepszego wypadło tym razem. Nie, nie. Uff, dobrze, że nie ma bad landingu. Nie, nie obracaj się. Nie obracaj się. Nie. Nie. Tak, nie ma bad landingu. Jeszcze nowy rekord mamy. dwadzieścia trzy tysiące. Nie, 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 bad landing. Ouch. Nie, nie. That hurt. Jeszcze jak.
czterdzieści procent straciliśmy z tego. Byleby tam starczyło. O, siedemnaście tysięcy dostaliśmy. I kupujemy to jajco. A nie, to kosztuje pięć i pół miliona. A nas na to nie stać. No i znowu to nice. A nie, Snowblock to jest tym razem. Ten Big Rabbit jest gorszy. To zakładamy tego. I cztery na cztery pety są założone. Jest jeszcze jakiś power reset. cztery, trzy, dwa, jeden. Neon Pet Fuse to jest. Rebirth Machine, za to jest Rebirth. Aha. To jest serio, to, to jest serio fajne. Z tymi rebirthami. szesnaście tysięcy coinów teraz trzeba. My na ładluzie to zdobędziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Pewnie jeszcze rekord pobijemy. dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, nie, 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 żeby nie było bad landingu. Bo ten bad landing jest minusowy jeszcze. Nie obracaj się w taki sposób. trzydzieści tysięcy. Jest, nie było bad landingu. trzydzieści cztery tysiące. Nie. U, jest! Nie. trzydzieści siedem tysięcy. I pewnie straciliśmy z tego ponad trzy tysiące. Teraz się jeszcze rebirthujemy. No i teraz osiemdziesiąt jeden tysięcy coinów będę potrzebował. Dobra, i to jest, chyba było na tyle. Bye!